Okej, dzisiaj troszeczkę będzie terenu pewnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Rękawiczki są, kask jest. Dzisiaj spokojnie będzie, bo coś nie mam siły. Nie mam mocy. Dobra, pojedziemy kawałek asfalcikiem, a później, później pojedziemy w teren. Kurwa, z przodu coś lata. Dobra. Chwila. Lata pięknie. Trzeba to coś chyba sprawdzić, podokręcać. Kurwa, śmieszne, bo się cały czas coś tutaj dzieje z tą hulajnogą. Chwilę pojeżdżę, później jak ktoś ma z was tego, jak to się nazywa, Motus King G T, napiszcie w komentarzach, czy to warto kupić, bo chcę to kupić, ale żeby znowu nie było lipy, tak jak z tym badziejstwem. Dobra, dzisiaj będzie powolutku. Myślę, że kamera dzisiaj nie będzie drgała. Może będzie? O, w terenik jedziemy. Pusta droga, niedziela. Albo poniedziałek. Ale chyba niedziela. Dobra.
Kurwa, najgorsze jest to, że w tu w lusterkach nic nie widać. Zmienić pas to jest masakra. Chociaż jak się niestabilna, znaczy jest stabilna. Kurwa, jeszcze jakiś katar. Jest stabilna, ale jak się obracam, to może przez ten kask. Za bardzo nic nie widzę. Ale już niedługo będzie cieplej, to ściągnę ten magiczny <laughs> kask z tego, z włóczki renifera.
Kurwa, nie wiedziałem, że aż takie błoto do chuja będzie. Ja pierdolę, znowu żona będzie płakać, że... No i co? Wczoraj wyjebałem parę razy, nie tylko wczoraj, gonga, ale to nie przez to, że nie umiem inaczej jeździć, to też nie umiem, nie? Ale kurwa, przeważnie jak się na coś zapatrzyłem, nie? To od razu gong. Nie wiem, na co się zapatrzyłem, ale ten. Ale lata mi z przodu zajebiście ten przód, nie wiem czego, ale dobra, jedziemy dalej. Dzisiaj spokojniutko będzie. Wszyscy mówią, że za szybko jeżdżę, to dzisiaj będzie powolutku.
Kurwa, tylko myślałem, że nie będzie tyle błota. Nie chce mi się kurwa później burdel straszny z tej tej. Kurwa, znowu kościołowe spodnie wybrudzę. Co byście zrobili? Śmigalibyście? Nie, bez jaj. Woda pewnie do kostek, ale jechać czy nie jechać? Nie, pierdolę. Pierdolnie mi to gówno <laughs> w środku jeziorka i będę ją później niósł do domu. Nie wiem, jak kupię Kinga, to pewnie go przetestuję tak super, nie? Bo na czyimś nie będę go testował, ale zobaczymy. Ten King, King niby jest, że wodoodporny, tam coś czytałem. To nie wiem, jak, jak ktoś ma, a jeździ już tak, nie wiem, chwilę i chce powiedzieć normalne opinie, nie takie z dupy wyjęte, ci jak ci wszyscy, co sprzedają te hulajnogi. Wiadomo, jak ktoś sprzedaje, no to nie może powiedzieć złego słowa, czy jak to reklamuje, no bo firma nie da mu następnego modelu czy czegoś, nie? Ja to mam w dupie, mówię, że to Laotie jest gówno, bo takie jest. Chociaż nie jeździłem na niczym prawie innym. Może na dwóch jakichś hulajkach. Zobaczymy, jak kupię tego Kinga, czy też się nie okaże jakimś gównem strasznym i będę później płakał. Kurwa, gdzie ja mam tu jechać? Dobra, wyczepiemy troszeczkę opony i jedziemy do następnego lasku.
O, hop, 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 hop. Tędy pojedziemy sobie jeszcze. Nie wiem, gdzie tutaj dojedziemy. Ślisko jest, nie wiem, czy to widać, ale jest dosyć ślisko. Dlatego nie będę zapierdalał. Może trochę, może nie. O. To powiem tak, jakby nie ta bateria, żeby to się kurwa cały czas coś tam nie odkręcało, to nie byłoby takie złe. Bo tak to nawet stabilne to jest. Jak na takiego słonika jak ja, to myślę, że i tak daje radę. Kurwa, wszędzie ten. Nie no, w taką kałużę to, to przejadę, nie? Kurwa, nie wiem jak te silniki, czy one są zabudowane, czy nie. Chyba są, nie? Ja pierdolę, z lasu jej nie będę ciągnął. Zostawię ją w pizdu. Proszę. Po lasku, no i jakiś świeżutki roll. Na łonie natury też coś można porobić w lesie. Kurwa, ile tu ludzi dzisiaj.
To przejebane te pieski są, bo czasami nie lubią takich kółek. Myślę, że te lubią. O, thank you. Kurwa, krzyże mnie coś bolą. Wczoraj je byłem parę razy. Uff. Nie wiem, jak to się ustawić. O, może tak. No i dobra, co jest ten? Sprawdzam tą baterię, bo kurwa ona robi takie psikusy. Teraz sobie jadę. Nie wiem, czy to jest ważne, czy nie. Jadę sobie na tym Eco Turbo. Na trójeczce. Nie zmieniam na nic, bo kurwa bolą mnie plecy. Prędkość mniej więcej dwadzieścia parę kilometrów. Czyli tyle jakby na nogach iść. Może troszkę szybciej. Pogoda się zrobiła ładna. O, ale już widzę wyzwanie. Tam jest taka górka na górze. Może mi się uda tam zdobyć tą górkę. A może nie. Kurwa, wkurwiają mnie te kałuże.
Kurwa, moje ciuchy, ja pierdolę. Pan sobie buduje zaporę. Hello, albo pani. Może tego nie widać, ale ta, ten, ta woda jest naprawdę przeźroczysta. Pewnie świeżutka. To sobie kładkę zrobił. Dobra, zatrzymamy się chwilę. Odcedzimy ziemniaczki. Odcedzimy ziemniaczki. O kurwa. Dobra, zatrzymamy to, a później jeszcze raz włączymy.